W, no i w pewnym momencie przychodzą takie okoliczności i te zewnętrzne i wewnętrzne, które wynikają z naszej natury, że ta skorupa oczywiście strofy zaczyna być zmiażdżona, czy też przez jakieś procesy historyczne, procesy kulturowe, czy też przez nasze życie osobiste. No, pierwsze rozczarowania nauczycielami, pierwsze rozczarowanie przyjaźnią, pierwsze rozczarowanie miłością, a pierwsze złudzenia opadają jak łuski z oczu, a zaczyna być pierwsza, druga, trzecia katastrofa w naszym życiu. Eee, W każdym razie możemy w tym jaju strofy sobie przetrwać i tu chyba pasują świetnie słowa Rilkego, kto mówi o zwycięstwie, chodzi o to, żeby przetrwać. Ale poeta musi sobie uświadomić coś innego, że słowa są ważniejsze niż zwycięstwo. Myślę, że na poziomie ontologicznym, na poziomie istnieniowym w każdą strofę wpisana jest katastrofa.